Obejrzałem dziś na YouTube materiał Gimpera pod tytułem Kto krzywdzi dzieci influencerów. Wiem, że są o nim różne opinie, ja też mam czasem mieszane emocje, ale materiał wyszedł mu naprawdę dobry. Materiał jest na tyle spoko, że pewna z polskich bardzo znanych influencerek wniosła sprawę do sądu, bo też pojawiło się tam o niej. Więc film w tym momencie chyba na kanale Gimpera jest ukryty, ale można go obejrzeć, jak się wpisze tytuł, bo są jeszcze kanały komentary. Tak więc oglądałem to dziś. No i tam jest jakby szereg tematów a propos sharentingu i wykorzystywania dzieci do monetyzacji swoich treści w mediach społecznościowych poruszany. Ale no wszedłem na jedno z kont, które tam są pokazywane w filmie. Nie będę mówił, nie lubię dram, nie będę mówił, sami sobie znajdziecie pewnie. Takie jedno z tych rodzinnych kont, które pokazuje życie, życie takie rodzinne. I słuchajcie, no ja też raz na jakiś czas zrobię reklamę, no normalna rzecz. Przychodzi ktoś do mnie, mówi, zrób taki sam film jak zazwyczaj robisz, tylko że z naszym produktem. Jeżeli nie kłóci się on jakby z moimi wartościami, czy z tym, co wam podaję, to dlaczego mam na tym nie zarobić? Więc w zależności, nie wiem, od miesiąca, jedna, dwie reklamy w miesiącu się tutaj pojawiają i to jakby jeżeli mnie śledzicie, to wiecie. Jakiś tam wkład z tej pracy, którą się tu robi na co dzień, yy, można sobie wyciągnąć. Ale... Ale słuchajcie, wszedłem na to konto i tam już pominę to, że w reklamach są normalnie dzieciaki ich. Takie normalnie niezakryte, nie tyłem, tylko tak normalnie. Czyli masz jakiś taki miłosny, rodzicielski statusik, a pod spodem jak wpiszecie hasło takie i takie, to jest zniżka taka i taka, nie? Ale to też nie o tym. Ilość. Co drugi, trzeci post to jest reklama. Cały kanał wygląda jak słup reklamowy. I ja teraz, ja teraz się zastanawiam, bo się mówi, ludzie są wy, wyczuleni na bullshit, ludzie u influencerów szanują e, to, że są bezpośredni, że są e, realni, prawdziwi. A tu po prostu <laughs> jest, no jakbyś Polsat włączył. Więcej reklam niż treści. Kto to kupuje jeszcze? Pominę po prostu każdy osobisty moment. Yy, no dobra, to jakby osobisty wybór każdego człowieka, chociaż yy, nie do końca też, jeżeli masz dzieci, bo dzieci nie potrafią i nie mają jakby możliwości podjęcia decyzji o tym, że, że nie chcą tam być, bo nie wiem, są za małe na przykład i nawet nie wiedzą, z czym to się wiąże, ale no nic. Zobaczcie sobie ten materiał, bo jest naprawdę, naprawdę niezły i w ciekawy sposób pokazuje to takie kółeczko parentingowe w Polsce i nie tylko w Polsce, a chociaż to, co się dzieje poza Polską, to już jest inny świat. To jest jakiś kosmos dla mnie. Miłego dnia, kochani.